Witajcie, słuchajcie, trochę się uczeszę. Tak po ciemnicy dzisiaj coś nagrywam, bo chcę wam nagrać taki filmik wam i sobie, e, jakie to w Actionie można kupić różnego rodzaju latareczki. To jest tym ledowym, ledowym, czy tym nowym paskiem, zobaczcie, z tym żółtym akcentem. Tu akurat jest znaleziona jakaś, to jakaś taka w wersji długopisiku. I dzisiaj sobie kupiłem taką, zobaczcie, taką, jakąś taką z osiemset lumenów. Powiem wam tak. Zacznijmy od kolejności kupowanych. To jest taka czołówka, słuchajcie, ta z tym, z tym paskiem. Eee, tu z latareczką. I powiem wam tak, oświetlamy tył mój tam, eee, mojej ścianki, zapalamy. No, widać, że troszkę oświetla, tak? Drugi stopień jest mniejszy, potem jest ten punktowy, o tu. Do tego gościa z wąsem troszkę tam widzicie, o, tu na telewizorze to się nie odbije, nie odbije, ale jest fajnie, to jest jakiś ciemniejszy, to jest, jak ja to mówię, mrugacz, wkurwiacz, nie? No i to wszystko, nie? Potem druga jest e, też czołówka taka, słuchajcie, na czoło, na czoło, ale tą znalazłem sobie. Kilka dni temu znalazłem, ktoś wyrzucił, albo się bateria skończyła, albo coś. No i ta, słuchajcie, świeci jakby chciała, nie mogła. To jest. O ja jeszcze wkur, wkurwiacz też jest? Też jest, ale taki o, taki grzeczny jest, wiecie? Także ta jest słaba. Ze znalezionych Bosma, jakaś firma. Bosma, widzicie? Ten nic, to jest długopis, to się gdzieś tam może wiesza na kieszonce albo gdzieś, bo ten, tutaj ten uchwyt się obraca, można go sobie gdzieś tam powiesić. U góry jest przycisk i jest, no jest w miarę, nie? Ale tu nie ma żadnej funkcji, albo jest, albo go nie ma. Także taki sobie, nie? No i dzisiejszy zakup, słuchajcie, jakaś taka widać metalowa, słuchajcie, taka ta latara, taka wygląda troszeczkę jak miecz Skywalkera, Skywalkera tak tu z przodu wygląda. Ma regulację góra-dół, nie? I powiem wam, że jak na pierwszy rzut robi robotę, zobaczcie, palimy do tyłu. Ha! osiemset lumenów, ej, wiecie co? I tu można coś zmniejszać, zwiększać, o, punktowe zrobić. Powiem wam, że kurde, ciekaw jestem, jak się ciemno zrobi, jak daleko oświetla ulicę sobie. Mega, kurde, jakie to jest jasne światło. Jest fajne, zobaczcie. Ja! Ha! dwadzieścia dwa złote tylko. Sobie w oczy nie zaświecę, bo mogą mnie boleć. Jest trochę słabsze światełko i jak zwykle jest tak zwany, jak ja tu brzydko mówię, wkurwiacz. O, taki widzicie? Ten, ten jest fajny. Ten, ten jest taki najlepszy, słuchajcie, jak macie wypite i wtedy jeszcze sobie pomrugacie, no to już naprawdę jest dość. <laughs> Słuchajcie, do miłego, do następnego. Dzisiaj tak troszkę filmików dodam.